Jestem zadowolona, bo rozdam dzieciom i dzieci będą pewnie zadowolone z tego, że otrzymają sadzonkę i ją sadzą w warunkach domowych, tak?
Mhm. A w której szkole? Do której szkoły pani?
To jest szkoła podstawowa w Szczercowie. Tylko że zakładam, no chciałam o, przekazać dla każdego dziecka, tak, jedną sadzonkę. No niestety okazało się, że no nie wszyscy dostaną, tak, ale mam nadzieję, że młodsze klasy y, będą bardziej zainteresowane niż starsze i y, otrzymają te sadzonki, które udało mi się zdobyć w ilości dwustu sztuk, tak? Chociaż chciałam uzyskać siedemset sztuk.
E, Myśli pani, że to taki, taka lekcja przyrody zarazem i?
Mhm. Tak, właśnie ja to ogłosiłam w szkole jako lekcję przyrody, jako niedługo mamy Święto Drzewa dziesiątego października i no tutaj byłam pewna, że otrzymam tyle sztuk, ile będę chciała, tak? Natomiast no, okazało się dzisiaj, że jest ograniczona liczba i z tego powodu jestem troszkę zawiedziona. Natomiast no, w, przy, w pierwszej kolejności przekażę to uczniom młodszym, ponieważ oni no, tutaj w naturę, w przyrodę są bardziej zainteresowani sadzeniem i na pewno się ucieszą z tej sadzonki.
Dobrze, a na jakie sadzonki pani postawiła?
Na sosenki, w tym w tej chwili mam sadzonki, sosenek w bagażniku, mam nadzieję, że się jeszcze coś uda mi zdobyć, no tak, żeby jak najwięcej uczniów otrzymało te sadzonki, tak?
Wzięliśmy sobie sosenkę i buki,
E, Dlaczego akurat na to stawiacie?
bo szybko rośnie, jest miejsce.
Zaraz jak jadę na działkę i, i będę sadził.
Miejsce jest do wyznaczone?
Tak jest. Znaczy one tam już mamy las taki i jeszcze chcę sobie dosadzić. No. W Polsce no, lasu raczej nie ubywa, no ale jest świeże powietrze i tak dalej, no jest gdzieś wyjście na grzyby czy coś, no.
Sadzonki rozeszły się jak świeże bułeczki. Mieliśmy do rozdysponowania, tak jak wspominaliśmy, dwa tysiące dwieście sztuk. Rozpoczęliśmy wydawanie o godzinie dziewiątej. Mamy godzinę za dwadzieścia pięć dziesiąta i tak naprawdę już jesteśmy po akcji. Cieszyła się ta akcja bardzo dużym zainteresowaniem. Już tydzień przed, e, przed ogłoszeniem akcji tak naprawdę już, znaczy w czasie ogłoszenia akcji od razu były zainteresowanie, było spo-, zainteresowanie społeczeństwa. E, no i dzisiaj frekwencja też dopisała. Na początku było to ogłoszone, że jest to nielimitowana liczba. Uznaliśmy jednak, że żeby dla wszystkich troszeczkę tak naprawdę tego, tego, tych sadzoneczek starczyło, uznaliśmy, że sto sztuk to jest maksymalna liczba do wydania dla, dla każdego mieszkańca. No i jak widzicie Państwo, mamy puste stoisko już dzisiaj.
Co chyba niespodzianką dużą nie jest, bo wiemy, jakim zainteresowaniem cieszą się takie sadzonki.
Tak jest. Y, Nas, leśników, też to bardzo cieszy, że, y, akcja sadzenia, w ogóle ta akcja i, i, i w ogóle, y, no taki pomysł i, i świadomość społeczeństwa, żeby, żeby sadzić te sadzonki i zwiększać lesistość naszego kraju, cieszy się takim dużym powodzeniem. My jako leśnicy dajemy plus i mówimy, że społeczeństwo bełchatowskie spisało się dzisiaj na medal.
Nawet sami mieszkańcy mówili, że wezmą swoje dzieci razem, tak rodzinnie, żeby
Tak jest, tak jest. No i dało się to dzisiaj też zauważyć, że, y, byli, były właśnie osoby prywatne z rodzinami, dzieciaki, co nas też bardzo cieszy, że, że, że rodzice też uczą od najmłodszych lat, y, tych, tych młodych ludzi, że trzeba tą, y, przyrodę ojczystą wspierać, chociażby przez to sadzenie tych, tych drzewek.
No bo jak wiemy, bez drzew tak naprawdę nie moglibyśmy w sumie funkcjonować. One dają nam tlen, one dają nam życie, a także walory, walory estetyczne. Ale też oprócz osób prywatnych pojawiły się nam tutaj też szkoły, przedszkola, że będą też w własnym zakresie sadzić te drzewka, co nas też bardzo, bardzo cieszy.
Były pytania, jak sadzić, jak o nie dbać?
Były, choć nie tak wiele jak innymi razy, czyli, czyli chyba widać, że, że, że to społeczeństwo już na tyle też dojrzało, że mniej więcej wie jak to, przynajmniej nam się tak wydaje, że, że wiedzą jak to robić, jak to sadzić, choć niektóre osoby też pytały, staraliśmy się im odpowiedzieć fachową, fachowo. Myślę, że będzie okej.
Drzewka są, teraz trzeba dużo cierpliwości.
E, tak, teraz trzeba dużo cierpliwości, e, trzeba je pielęgnować, trzeba je doglądać. Na pewno właśnie, tak jak tutaj Państwo wspomnieli, trzeba wiedzieć jak to robić, żeby posadzić najważniejsze zielonym do góry, a korzonkami w ziemię, <laughs> to jest podstawa. E, ale, ale no tak śmiejąc, tak naprawdę no trzeba tak, tych drzewek teraz doglądać i, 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 i żeby nam się udały i rosły, żeby się nam materiał sadzeniowy nie zmarnował.
Będą cieszyć oko za ile lat, tak mniej więcej?
To znaczy, zależy co to znaczy cieszyć oko, <laughs> żeby wyglądały te drzewa mniej więcej tak jak tutaj mamy, czyli sosny jakieś dwadzieścia do trzydziestu metrów, no to tak naprawdę osiemdziesiąt lat taka sosna musi nam rosnąć, żeby można powiedzieć kolokwialnie osiągnęła dość duże rozmiary i jakiś produkt z nich mógł kiedyś powstać, tak.